Organizatorem dzisiejszego spotkania jest wychowawcą klasy 5C, pan Mariusz Osiewała. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę o kilka słów dotyczących dzisiejszego spotkania.
Dzisiaj na naradzie klasowej w naszej klasie, czyli w 5C, mieliśmy gościa, pana Piotra Maślińskiego, który jest znanym w Ostrowie kolekcjonerem różnych rzeczy, kartek pocztowych, zegarów szachowych. Właśnie najciekawszy zbiór dotyczy tych zegarów, bo między innymi pan Piotr gościł w Teleexpressie, te zegary były pokazywane. No i tak jak powiedziałem wcześniej, jeszcze stare pocztówki, monety, różnego rodzaju takie rzeczy do zbierania.
Dziękuję.
Dziękuję.
Jak długo pan gra w szachy?
No, w szachy zacząłem grać jako 18-letni chłopak, dopiero zacząłem się uczyć.
Z którego sukcesu jest pan najbardziej zadowolony?
No ja na niwie szachowej jako zawodnik to sukcesów za bardzo nie mam, ale byłem kierownikiem sekcji szachowej w Ostrowie i w 1980 roku udało mi się drużynę wprowadzić do drugiej ligi wtedy. To jest odpowiednik dzisiejszej pierwszej.